Jesteśmy, a gdzie jest? W Porąbce? <laughs> Gdzie?
Kozubnik.
No, właśnie tu jesteśmy. Dobra, idziemy na dół. <laughs> Czy jak? Czy chcę... Na jebanym samym szczycie.
Tam jest zbiornik.
Tam jest zbiornik, czekaj.
Zbiornik moczu mojego tego.
Kurwa, nie idzie zrobić zooma.
A ja balans chowam.
Ale chujnia. Dobra. To idziemy... O, shit.
Lepiej chyba raz,
<laughs> Oh, fuck. Sia. Uuu. Dobra. Do odważny świat należy. Jopi.
No wtedy przecież z tej strony nie ma.
Spoko. Te schody to jest chuj. Zobacz. Następne są przejeba. Czekaj, to tu było? Pomalowaliśmy i zrobiliśmy grilla z piwem. Właśnie. Musimy tak kiedyś zrobić. I to jest to. Drewniane super schody. Ajajaj.
Bierz.
Fajnie się wyginają. <laughs> O kurwa.
Taką walizeczkę przecież, nie?
No skąd wiesz?
Bo mi mówiły. Nie wiesz, co mówisz.
Kiedy ci mówiłem? Na trzeźwo?
A ja nie wiem, jak gadasz ze mną na GG, to ja nie wiem, czy jesteś trzeźwy, czy nie.
Nie, nie jestem.